Maskat, stolica Omanu, to miasto kontrastów, gdzie nowoczesność harmonijnie łączy się z tradycją. Otoczony górami i morzem oferuje niesamowite krajobrazy, bogatą historię i kulturę, a także mnóstwo atrakcji dla każdego. Odwiedź wielki meczet sułtana Kabusa. Ten architektoniczny klejnot zachwyca przepychem i ogromem. Poczuj królewski klimat w pałacu Al-Alam. Rezydencja sułtana robi wrażenie swoją architekturą i ogrodami. Zwiedzaj okolice, udaj się do Mimam Sinkhole. Ten naturalny basen powstały w wyniku zapadnięcia się wapiennej skały, wypełniony jest krystalicznie czystą turkusową wodą. Wybierz się na wycieczkę do Nizwy, to dawna stolica Omanu, słynąca z imponującego fortu i tradycyjnego starego miasta. Przeżyj niezapomnianą przygodę na Balcony Walk. Ten szlak górski oferuje zapierające dech w piersiach widoki na kanion. Zrelaksuj się w rajskiej dolinie Wadi Bani Khalid. Zanurz się w turkusowych wodach naturalnych basenów i podziwiaj bujną roślinność. Wybierz się na trekking Wadi Shab. To malowniczy kanion z wodospadami i ukrytymi jaskiniami. Spróbuj lokalnych specjałów. Oman to kraj, który zachwyca i inspiruje. Przygotuj się na niezapomniane wrażenia.